Tęczowa w tęczowym plecaku czarodziej ją chowa i chodzi z bajeczką raz tutaj, raz tam, a dzisiaj opowie ją nam.
Kolorowy rower mam, jeżdżę sobie tu i tam, raz ścieżkami, raz dróżkami, z ciepłym wiatrem za uszami. Motyl siadł mi na rękawie, jakiś zając skacze w trawie, a ja sobie tu i tam jeżdżę sam zupełnie sam. O, ała, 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 na pomoc, na pomoc!
Słyszycie? Co to za huk? Może ktoś wazon stłukł? Coś skrzypi, coś trzeszczy. I ktoś za krzakiem wrzeszczy. Może to jakieś licho? A może trzeba być cicho. Chodźcie, chodźcie, sprawdzimy i zaraz je uciszymy.
Oj, oj, na pomoc! Na pomoc!
Patrzcie, to przecież nasz znajomy czarodziej. Panie czarodzieju, co pan tu robi?
Co robię? A jak to co robię? A co wy myślicie sobie? Co? Nie widzicie, że leżę? Chociaż sam w to nie wierzę, bo przed chwileczką małą jechałem na tym, no, o, na rowerze.
No dobrze, już dobrze. Niech się pan nie złości. Zaraz panu pomożemy. Zaraz pana podniesiemy.
O,
Zaraz pana pozbieramy i cukierka panu damy.
proszę, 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 ostrożnie, ostrożnie. Oj, oj, tak, sam w to nie wierzę, że na tym... A co to? Coś mi kapnęło na mój czarodziejski nos. Oj, gdzieś melonik zgubiłem i nawet nie zauważyłem. Czy to są krople, czy to nuty?
Tak, tak, nam też, nam też.
Tak, tak, nam też, nam też.
To zaczyna padać deszcz. A jak pada deszcz malutki, rosną po nim krasnoludki. A jak pada deszcz zielony, rosną liście z każdej strony.
A jak pada deszcz zielony, deszcz zielony. A jak pada deszcz zielony, deszcz zielony, rosną liście z każdej strony, z każdej strony, z każdej strony. Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. A jak pada deszcz malutki, deszcz malutki. A jak pada deszcz malutki, deszcz malutki, rosną po nim krasnoludki, krasnoludki, Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. A jak pada deszcz nutowy, deszcz nutowy. A jak pada deszcz nutowy, deszcz nutowy. Rosną sale koncertowe, koncertowe, koncertowe. Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. Nie będziemy śpiewać dłużej, śpiewać dłużej, bo w piosence są kałuże, są kałuże. Nie będziemy koniec, kropka, koniec, kropka. Mokro jest we wszystkich zwrotkach. O, jak mokro! Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł. Kap, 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 kap. Deszcz nam do piosenki wpadł.
Schowajmy się i to prędko przed tą deszczową piosenką.
Ale gdzie? Tam czy tu? Pod drzewami czy na mchu? Tam czy tu, tu czy tam, gdzie się schować, nie wiem sam.
Najlepiej w naszej kolorowej chatce.
To jest chatka cała w kwiatki. Otworzymy drzwi do chatki.
Usiądziemy przy herbatce w kolorowej małej chatce.
To jest chatka cała w kwiatki. Otworzymy drzwi do chatki. Usiądziemy przy herbatce w kolorowej małej chatce. Na dywanach, na tapczanach, każdy z bajką na kolanach. Taka bajka pełna gwiazd, w małej chatce jest sam raz.
Och, ile tu niespodzianek! I herbaty pełen dzbanek, filiżanki i talerze własnym oczom już nie wierzę. A tutaj stoi jakie piękne, błyszczące akwarium.
Prawda, że ładne? A w akwarium rybki i złocisty piasek. I rośliny wodne, jak bajkowy lasek.
Akwarium, a w nim rybki. Lubię patrzeć na nie przez błyszczące szybki. Jednej rybki brak, druga płynie w świat. Trzecia, czwarta, piąta kryją się po kątach. Akwarium, a w nim piasek i rośliny wodne, jak bajkowy lasek. Jednej rybki brak, druga płynie w świat. Trzecia, czwarta, piąta kryją się po kątach. Akwarium, a w nim światło. Dbam o moje rybki, chociaż to niełatwo. Jedna znika gdzieś, drugiej chce się jeść. Inne siedzą w kątach, kiedy muszę sprzątać. Jedna znika gdzieś, drugiej chce się jeść. Inne siedzą w kątach, kiedy muszę sprzątać.
No dobrze, rybki rybkami, chatka chatką, a ja wystawię mój czarodziejski nos przez okno i zobaczę, czy jeszcze pada deszcz.
My też! My też!
No, nie pada, nie pada ani odrobinę, więc robię wesołą minę, o taką, i wychodzę na mój spacer.
My też! Razem z panem!
O, jakie ładne! Och, jakie piękne kwiatki! Chyba spadły z waszej chatki. I na ganku, i na schodkach. Tutaj bratek, tam stokrotka.
Nie, nie, to są przecież kwiatki z naszej znajomej piosenki. Kwiatki, bratki i stokrotki, dla Malwinki, dla Dorotki.
O, widzę już naszą znajomą ogrodniczkę. Niesie łopatkę i grabki.
Na dodatek tak ładnie śpiewa.
No to posłuchajmy. Wy i ja, ja i wy.
Już słuchamy! Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy!
Jestem sobie ogrodniczka, mam nasionek pół koszyczka. Jedne Drugie w łatki, a z tych nasion będą kwiatki. Kwiatki, bratki i stokrotki, dla Malwinki, dla Dorotki. Kolorowe i pachnące, malowane słońcem. Kwiatki, bratki i stokrotki, dla Malwinki, dla Dorotki. Kolorowe i pachnące, malowane słońcem.